Później się okaże, że już wtedy, kiedy Andrzej Lepper organizuje te swoje marsze i zaczyna być znaczącym przywódcą rolniczym, przyklejają się do niego ludzie związani z dawną y, wojskową służbą wewnętrzną, z dawnym wywiadem wojskowym.
I tutaj trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie, Andrzej Lepper nie był nigdy zarejestrowany jako tajny współpracownik, ale wokół niego aż kłębiło się od tych służb, o których mówisz. Jak można sprawdzić, jego doradcami byli ludzie, którzy byli na szkoleniu w Moskwie. Jeden był na szkoleniu w N R D, czyli miał kontakty ze Stasi. Natomiast byli również ludzie zarejestrowani jako tajni współpracownicy, jak na przykład Janusz Maksymiuk, jego najbliższy współpracownik przez całe lata. Zresztą Maksymiuk zaprzeczał, że nigdy nie miał do czynienia nigdy z komunistyczną bezpieką, a później okazało się, że jednak zachowały się zapisy rejestracyjne, w których figuruje jako tajny współpracownik o pseudonimie Roman.